Na pewno po takim wyniku presja kolejnego wyniku jest dużo większa i oczekiwania są dużo większe. Ja miałem taką świadomość, że to będzie jak gdyby na dużo większym poziomie niż do tej pory, tak? Mimo tego, że byłem zdobywcą Pucharu Świata, ja chciałem być powtarzalny, a w głowie miałem już kolejne Igrzyska Olimpijskie i tak naprawdę już sobie planowałem drogę do tych igrzysk. Nawet nie brałem pod uwagę, że mogę skończyć karierę, to tylko była taka chwila, moment, kiedy doszło do rozmowy z żoną, czy kontynuujemy, bo tak naprawdę miałem taki niepisany układ z żoną, że to są ostatnie igrzyska i już praktycznie kończymy, niezależnie od wyniku, no ale po takich sukcesach, po dwóch medalach olimpijskich, no nie wypadałoby nie skorzystać w jakiś tam sposób, nie wykorzystać tego sukcesu i na tej fali nie pojechać dalej. Także bardzo szybko rozważyliśmy za i przeciw i stwierdziliśmy, że po prostu będę się przygotował do kolejnych igrzysk i kolejnym celem to były igrzyska w Pjongczang, w koreańskim Pjongczang, do których się przygotowałem. A takie małe cele po drodze to medale Mistrzostw Świata na dystansach. Porażka w pierwszym momencie wywiera na mnie złość, tak? Ja jestem bardzo zdenerwowany, że mi nie wyszło. No niczym ten Kunrwaj, który wyrywał sobie włosy. Mam podobnie, ale u mnie to bardzo szybko przechodzi. Ja zaczynam od razu analizować, dlaczego doszło do tej porażki, co było za, co było przeciw i jak gdyby później już na chłodno zaczynam te wszystkie rzeczy analizować i staram się wyciągnąć wnioski, tak? Jeżeli wyciągnę wnioski z tej porażki, to wracam silniejszy, stawiam sobie kolejne cele i staram się do nich dążyć. Taką w cudzysłowie porażką był start w Pjongczang, kiedy zdobyłem 12. miejsce. Oczekiwania były oczywiście na powtórzenie sukcesu, przynajmniej medal na igrzyskach w Korei. Niestety nie udało się, muszę powiedzieć, mimo szczerych chęci i wszystkiego, co mogłem zrobić. Było to 12. miejsce. Z perspektywy czasu no, muszę powiedzieć, że miało, jeżeli chodzi o zdrowie, które gdzieś po drodze mnie zawiodło w tym ostatnim kluczowym sezonie olimpijskim. Również przeciąłem sobie staw skokowy, to wszystkie rzeczy, które się nałożyły, no niestety miały wpływ na tą porażkę, o której mówię. Na pewno ciężko jest sportowcowi się podnieść po takiej porażce i zdaję sobie sprawę, jak trudno jest jak gdyby znaleźć sobie kolejny cel, kolejne wyzwanie i zmotywować się, aby wrócić na ten najwyższy pułap, który do tej pory reprezentowaliśmy.